Właśnie wstałam i pierwsza noc w aucie spoko. To są nasze widoczki. Ale jak możecie zobaczyć, jest śnieg i strasznie piździ. Uff. I ten kemping jest super, bo mają jedno wielkie pomieszczenie, w którym można się po pierwsze ogrzać, po drugie gotować. No, jest spoko. Jeśli ktoś będzie gdzieś blisko tego kempingu, to przyjeżdżajcie tutaj. I jest taniej, i jest prysznic za darmo. I, i idziemy robić kawę. I się trochę ogrzać. Mają ogrzewanie. A tutaj przez okno widać prysznice i toalety. Te białe. Nie zwracajcie uwagi na to, jak wyglądam. Jeszcze się nie ogarniałam, ale pokażę wam, jak wygląda ta przestrzeń. Teraz już nikogo nie ma, także nie będziemy nikomu przeszkadzać. I tak. Tutaj są dwa zlewy. Są mikrofale, są to takie palniki, są czajniki, stoliki. I takich stanowisk jest sześć. Mamy tutaj swoje rzeczy. Jeśli chodzi o ten camping, to polecam. Jeśli będziecie gdzieś blisko, to polecam z całego serca. Ja już jestem ogarnięta, także ruszamy zaraz w drogę. A jeśli chodzi o camping, to yy, tutaj podam wam nazwę, albo po prostu dam link pod spodem. I tak, jest prąd, są prysznice, są łazienki, są suszarki do włosów. Yy, ten duży budynek taki, który wam wcześniej pokazywałam, jest świetny. W środku jest ciepło, bo są nawiewy z ciepłym powietrzem. Jestem zachwycona jak na razie. Zobaczymy kolejne. Jeśli macie też jakieś mokre buty, kurtki, cokolwiek, to można iść na recepcję, oni wam tam gdzieś to położą, żeby to wszystko powysychało. Jest połowa kwietnia, nie było zbyt wiele osób, ale tam możecie za mną zobaczyć, też jest wielkie pole i ten widok jest tutaj przecudowny, jest rzeczka. Jest wielkie pole tutaj, z przodu tutaj też jest.
Także na namioty i tak dalej, ale jeśli chodzi o pogodę i namioty, to w kwietniu, szczerze mówiąc, średnio, bo super wiało w nocy i no nie, nie jest to przyjemne raczej spanie w namiocie w takiej pogodzie, także jak już to raczej auto albo jakiś kamper. Poza tym większość kempingów otwiera się w maju, także też musicie, jeśli przyjeżdżacie wcześniej i chcecie spać yy, na zewnątrz, <laughs> to musicie sprawdzić, które są otwarte, bo tak, duża część z nich jest po prostu pozamykana. Kolejnym głównym punktem będą maskonury, bo widziałam, że już przyleciały na północ. Byłam ostatnio przy yy, Wiku, ale tam nie było jeszcze ani jednego. Ale oczywiście zanim dojdziemy do maskonurów, to podziwiamy sobie widoczki, jadąc przez fiordy. Well, well. Po drodze mamy jedno z najciekawszych muzeum tutaj na całej Islandii. Już wam pokazuję, jak to muzeum wygląda. Jest to Muzeum Kamieni. <laughs> Tak, dokładnie. Jest to Muzeum Kamieni, które zawsze było otwarte, a dzisiaj jest zamknięte. Ale jeśli będziecie gdzieś niedaleko, to możecie zobaczyć, jak wygląda. A ja ewentualnie co mogę zobaczyć, to jak wygląda ogródek. To wszystko tam, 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 to wszystko są kamienie i tam jest jeszcze więcej półeczek. Mamy też jakieś tutaj. I tam w środku też. Mamy tutaj przy płocie przynajmniej informację i kobieta, yy, <clears throat> i kobieta zbierała te kamienie jako hobby przez pięćdziesiąt lat. Ale im więcej tych kamieni tutaj było, tym częściej turyści przyjeżdżali i pytali, czy mogą e, sprawdzić, jak te kamienie wyglądają. A w tym momencie jest to największa atrakcja wschodniej Islandii. Okej, ta kobieta umarła w dwa tysiące dwunastym roku, ale czwórka jej dzieci wzięła to wszystko pod swoje ramiona i teraz można tu wejść. Nie akurat dziś, ale tak, można.
Ciekawe, nie byłam tu nigdy. I dzisiaj też tu nie będę, a przynajmniej nie w środku. To jest jakieś bardzo małe miasteczko tutaj. I tak naprawdę możecie zobaczyć dosłownie kilkanaście domów, a poza tym to jest po prostu piękny widok na góry, na ocean. I zaraz zobaczymy, bo tutaj są często takie właśnie tablice informacyjne, także można zobaczyć, jak to, czy jest coś ciekawego dookoła. Wygląda na to, że mają tutaj kemping, mają basen, port i szkołę dla dzieci. Zawsze mnie zastanawiało, jak ci ludzie żyją w takich małych miejscowościach, bo dosłownie co oni mogą tu robić? Gdzie oni tu pracują? Bo tak, okej, powiedzmy jest ten port, masz jakiś sklep, nie wiem nawet, czy jest jakaś stacja benzynowa. I co? A już nie mówiąc, że w zimie to oni pewnie stąd nawet nie mogą wyjechać, bo najprawdopodobniej ta droga jest mało przejezdna, szczerze mówiąc. Ona jest tak jakby tutaj idzie przy samych górach. I jak to fiordy są, po prostu droga idzie razem z górami. Tego. Z jednej strony są góry, z jednej jest ocean. Ale są jakieś dzieciaki, bawią się. Idziemy zobaczyć, jak wygląda port. Jest na pewno spokojnie, jest cicho. Mm, oprócz kilku dzieciaków na zewnątrz nie ma nikogo. No i co? Im dalej na północ, tym okazuje się, że jest zaśnieżone i, i chyba musimy zrezygnować z jednej części drogi, bo plan był jechać do Seyðisfjörður, który jest tam, ale patrząc na takie są warunki drogowe, to nie ma sensu. Także omijamy akurat tą miejscówkę i też sprawdzałam na, na stronie, gdzie sprawdza się, czy droga jest przejezdna, czy droga jest przejezdna, czy nie i jak ogólnie wygląda. Możliwe, że punkt, w którym są maskonury, też może być, też może być nieprzejezdny, także średnio. Tak, ale tam na pewno się nie pchamy. Nie wiem, czy pokażę wam, jakimi autami tutaj jeżdżą.
I patrząc na to, jakie auta stamtąd zjeżdżają, to niby mamy napęd cztery na cztery, ale nie ma sensu utknąć. I patrząc na to, że wczoraj w tych okolicach było tak zaśnieżone, że około sześćdziesiąt, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt aut utknęło. Zostawiamy tą miejscówkę na lato i jedziemy dalej.